Kiedy na konferencji Sony zapowiedziano, że zobaczymy grę od znanego i szanowanego dewelopera, z Headem płakaliśmy. Wiedzieliśmy, że to będzie gra From Software, byliśmy wzruszeni i zostaliśmy rozczarowani. Na szczęście pokazano inną, też bardzo fajną grę i był to Spider-Man od innego szanowanego studia, Insomniac Games.
Znaczy, to nie był Bloodborne 2 toczący się w mieście?
Nie, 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 to jest... Nie. Jesteś w porządku?
Śmieję się z nerwów, wiesz?
Zadawaliśmy sobie wszyscy pytanie, czy to był gameplay, czy będzie downgrade, czemu to wygląda tak dobrze, czy to nie jest zbyt płynne. I teraz poszedłeś, zobaczyłeś, że faktycznie ktoś grał, ktoś trzymał pada w ręce na zamkniętym pokazie i okazało się, że to krótkie demo, ten sam fragment, to tak naprawdę morze nieskończonych możliwości.
Tak, tak. Tak, to jest cytat z jednego z producentów z Insomniac Games, który przedstawiłem ci przed tym nagraniem, a mianowicie zapytał go ktoś właśnie o to, ile tam jest możliwości, jak bardzo to jest liniowe, jak wygląda struktura rozgrywki.
Tak. Mhm.
No i on jakby wprowadził w takie sformułowanie, które bardzo pasuje do hype'u z targów. Powiedział, że te krótkie demo, które widział już tyle razy dzisiaj, ma endless possibilities, czyli nieskończone możliwości. Ale oczywiście sprowadza się to do tego, że ten deweloper i to demo i w ogóle cała ta sytuacja jest jedną z takich typowych wątków E3 i takich trudnych sytuacji, w których jest taki producent, że otrzymuje zadanie zaprezentowania jakiegoś bardzo efektownego dema i nie za bardzo może mówić o czymś poza tym, może mówić tylko takimi ogólnikami. Jednocześnie wszyscy chcielibyśmy dowiedzieć się wszystkiego, co jest poza tym demem, bo ono samo w sobie jest dość jasne. Mamy jakąś misję, w której musimy podążać za pewnymi znacznikami i to w wielu grach akcji widzieliśmy tego typu misje, zadania, ale to wszystko toczy się na tle tego olbrzymiego miasta, które, jak mówi Insomniac, będzie otwartym miastem, po którym będzie można swobodnie podróżować i wykonywać jakieś zadania czy z linii fabularnej głównej, czy jakieś zadania poboczne. Niestety nic nie powiedzieli na temat tej struktury sandboxowej, czy wiesz, w jakim kierunku pójdą, no bo oczywiście są tutaj różne, czy Watch Dogs 2, czy GTA, jaki to będzie kierunek. Niestety nic na ten temat nie wiemy. Wiemy za to tyle, że no, to demo, które widzieliśmy, rzeczywiście jest demem, w którym masz jakąś tam swobodę w tym, jak walczysz. I to chyba wydaje się o tyle, jakby w ogóle to pytanie, czy to jest prawdziwy gameplay, pojawia się dlatego, że to rzeczywiście wygląda fenomenalnie wszystko. I szczególne wrażenie robią poziom animacji, płynność tego, jak się gra, płynność tego, jak wykorzystujesz różne elementy otoczenia, różne ataki pająka, W tej walce, no to wszystko wyglądało po prostu, jakby było ekstremalnie wyreżyserowane, no ale rzeczywiście jeden z producentów odegrał to tam na swój sposób, korzystając z trochę innych możliwości, z innych przedmiotów jak gdyby, czy z innych umiejętności i rzeczywiście w akcji wyglądało to równie dobrze.
Dużo się pojawiło porównań do Batmana, czy ktoś pytał o to?
No myślę, że nie trzeba było pytać, że to jest dość oczywiste i bardzo dużo tych zachowań sposobu gry w konfrontacjach z przeciwnikami jest opartych na Batmanie, czyli to, że gdzieś tam nad przeciwnikami gdzieś tam starasz się utrzymać, że tam możesz zwisać, że możesz ich przyczepiać do różnych obiektów.
Tak.
Oczywiście jest to na trochę większą skalę, bo możesz tam, prawda, widziałem tam na przykład w tym demie, że siecią wrzucił przeciwnika na siatkę i ten tam został przylepiony do tej siatki, więc wyglądało to bardzo efektownie. Sama walka też oczywiście bazuje na robieniu uników i, prawda, kontrowaniu tego później. Widzieliśmy też tego osiłka, takiego silnego przeciwnika, na którego zwykłe ciosy nie za bardzo działały, trzeba było go albo ogłuszać jakimiś tam, czy uderzać elementami otoczenia, albo poczekać, aż się zmęczy i wtedy zyskiwaliśmy te pole do ataku, czyli też coś w stylu Batmana, tak? No gdzieś tam w zasadzie, no w zasadzie niemal identyczne patenty.
No jak sobie to zestawisz z taką grą jak Shadow of Mordor, to się chyba kreuje taki schemat, że masz gry, które bazują swoją walkę na przykład na Batmanie, ale te poszczególne umiejętności, które wewnątrz walki używasz, są zainspirowane umiejętnościami bohatera i one trochę zmieniają jednak tą dynamikę.
Tak.
Myślę, że może ten schemat Batmana jako taki podstawowy szablon trochę uwalnia deweloperów, czy może stymuluje ich kreatywność, bo nie muszą się zastanawiać od zera, jaki ten system zrobić, tylko on fundamentalnie pasuje do tej gry.
Mhm.
Trzeba tylko właśnie, bo widziałem na przykład fragmenty, gdzie był wykorzystany pajęczy zmysł w walce, to jakoś tam, nie wiem do końca, jak to działa, ale na konferencji to było widać, że on tam miał takie spowolnienie czasu i miał taką aurę wokół głowy, że robi tak jakby unik, bo wyczuł to, no nie?
Mhm. Tak.
Więc wiadomo, że w Batmanie nie ma na coś takiego miejsca.
To, co widzimy, to, co widzieliśmy na prezentacji i to, co widzicie tutaj w tle jako przebitkę, to jest gdzieś tam początek fabuły, kiedy Spider-Man wsadził za kratki Kingpina, z którym tam zresztą rozmawia przez telefon, ale pojawia się niejaki Mr. Negative, który próbuje przejąć jakby terytorium Kingpina, no i oczywiście Spider-Man musi tutaj jakby działać. Jest też taki ciekawy wątek tego, że Insomniac wyszedł z założenia, że najlepsze Spider-Many dzieją się wtedy, kiedy w jakimś sensie prywatne życie Spidermana, czyli Petera, łączy się z jego pracą superbohatera. Jest to w taki sposób wytłumaczone, że ten Mr. Negative dla Spidermana jest znany jako pan Lee, który ma tam jest jakimś tam biznesmenem i filantropem i prowadzi jakieś tam ośrodki pomocy. No i w jednym z tych ośrodków pracuje ciocia May.
I to jest właśnie ten gruby bigos, w który wkopała się nasza ciotka.
No. Niezły, niezły ambaras.
<laughs> Niezły paras, dokładnie.
No dobra, więc najważniejsze, co wynieśliśmy z prezentacji, potwierdzenie. To był gameplay.
Był gameplay, ale nic nam to nie mówi na temat samej gry jeszcze za bardzo, oprócz tego, że jeśli uda im się dojść do tego poziomu w całej grze, no to rzeczywiście to będzie, nie wiem, no chyba całkiem spoko.
Ktoś w to grał. Czekamy.